Jaki filtr powinna posiadać Twoja maska? Wśród półmasek filtrujących wyróżniamy trzy klasy filtrujące: F F P jeden, F F P dwa, F F P trzy. Dla kogo są one rekomendowane i czy różnią się w działaniu? W sytuacji bardzo dużego zapylenia powietrza, na przykład podczas szlifowania kamieni, pracy w kopalni, rekomendowane są maski filtrujące kategorii F F P trzy. Zapewniają one bardzo wysoką filtrację, ale mają najwyższe dopuszczalne opory oddychania. Maski takie mają zatrzymać od dziewięćdziesięciu dziewięciu do stu procent zanieczyszczeń. W przypadku średniego i dużego zapylenia, na przykład przy sortowaniu śmieci lub przerobie biomasy, rekomendowane są maski filtrujące kategorii F F P dwa. Zapewniają one filtrację pomiędzy dziewięćdziesiąt cztery a sto procent zanieczyszczeń kosztem średnio wysokich dopuszczalnych oporów w oddychaniu. W przypadku małego i średniego zapylenia, czyli w sytuacji typowej dla smogu lub większości prac budowlanych czy rolnych, wystarczające i rekomendowane są maski filtrujące kategorii F F P jeden. Zapewniają one filtrację w zakresie od osiemdziesięciu do stu procent zanieczyszczeń przy zachowaniu stosunkowo małych oporów powietrza. W przypadku małego i średniego zapylenia oraz dużego zapotrzebowania oddechowego rekomendujemy maski filtrujące niskooporowe kategorii F F P jeden. Zapewniają one filtrację w zakresie od osiemdziesięciu do stu procent zanieczyszczeń przy zachowaniu bardzo wysokiej oddychalności. Filtry różnych klas chronią organizm przed wpływem tych samych szkodliwych pyłów o tych samych rozmiarach, ale w różnym natężeniu. Są testowane na cząstkach pyłów takiej samej wielkości, ale przeznaczono je do pracy o różnym skażeniu. Wszystkie maski, niezależnie od klasy filtracji, chronią przed tymi samymi cząsteczkami. Wybierając maskę, należy się więc kierować nie tym, przed czym mają chronić, lecz tym, ile tych szkodliwych substancji będzie w naszym otoczeniu. Jeśli macie pytania, zostawcie je w komentarzach pod filmem.